Siemaneczko, z tej strony MistrzGry, witam Was w dzisiejszym materiale po dłuższej przerwie. Już kurz oczywiście opadł po ostatniej gali Fame na Narodowym, chociaż wszystko, co związane z tą galą, ciągnie się do dzisiaj i to może dosłownie do dzisiaj, bo być może też dzisiaj coś w polskim internecie się wydarzy jeszcze, ale nie wiem, nic nie wiem, także czekajcie, czekajcie, być może wieczorem coś jeszcze się wydarzy. Natomiast w tym odcinku K S W sto, które jest owiane tajemnicami, gdzie, gdzie naprawdę mówi się dużo o K S W, natomiast nic tak naprawdę nie wiadomo. Organizatorzy zapowiedzieli to, co przed galą, zapowiedzieli też już galę po. Natomiast cały czas o K S W setce bardzo mało się mówi z takich oficjalnych informacji, więc w tym materiale kilka rzeczy Wam <clears throat> przybliżę, kilka też pewników jest, natomiast fajnie to sobie myślę wszystko tutaj poukładamy. Też jesteście ciekawi, co powinno się raczej na pewno na tej gali wydarzyć i też kilka takich postaci na pewno tutaj rzucę. Zaczynamy od razu z wysokiego C. Przepraszam, nie to zdjęcie, już troszeczkę <laughs> uprzedzając może fakty, zaczniemy sobie tutaj od ewentualnej walki, ale bardzo prawdopodobnej Adriana Bartosińskiego z Andrzejem Grzebykiem, starcie, które już się raz odbyło, wygrał Bartosiński, później panowie mieli zmierzyć się drugi raz, niestety tutaj kontuzja wykluczyła Andrzeja z tego pojedynku, no i najprawdopodobniej, tak wynika z moich informacji, Bartosiński Grzebyk, czyli ten fantastyczny bój, dostaniemy na K S W sto. W moim odczuciu absolutnie najlepsza walka dla Bartosińskiego, jaką w tym momencie można zrobić. Jest gwarancja bardzo wysokiego poziomu. Myślę też, że Andrzej tutaj da lepszą walkę niż ta pierwsza, aczkolwiek no też ponownie będzie bardzo, bardzo trudno. Bartosiński zawsze potrafi znaleźć sposób na rywala. <clears throat> Nawet ta ostatnia dosyć kontrowersyjna walka, kiedy z poważną kontuzją nosa walczył, zatajana ta kontuzja, ostatecznie przygotował taką taktykę, aby również wygrać. Natomiast no, z moich informacji wynika, że tutaj walka Bartosiński-Grzebyk, no to ją możemy traktować jako takie bardzo, bardzo wysoko prawdopodobne zdarzenie na K S W sto. Muszą być hitowe walki na K S W setce, jest to walka wyjątkowa, aczkolwiek też trzeba pamiętać o Epiku, który być może pojawi się na początku przyszłego roku. Ja jakiś czas temu mówiłem o tym, że dla mnie Epic w tym roku, bo mówiono o tym, że ta pierwsza gala taki sukces, że to jeszcze tutaj w tym roku, październik może się odbędzie.
Od początku podchodziłem do tego dosyć sceptycznie, ale ten przyszły rok wydaje się bardzo realnie, że gdzieś może nawet na początku, w tych pierwszych miesiącach dwa tysiące dwudziestego piątego roku jednak taka gala się odbędzie. Na pewno Artur Szpilka nie zawalczy na K S W sto, czego większość, ale o tym już mówiłem w jednym z ostatnich materiałów. Natomiast tutaj Artur Szpilka też szykuje swój powrót właśnie na te, te granice początku roku, więc też mówiłem sporo na temat tej walki ewentualnej z Diablo Włodarczykiem, ale ona raz się zbliża, raz oddala, teraz to, co się stało przy okazji Fejmu, też wpłynęło na to, że to się mocno oddala. No ale cóż, zobaczymy. Ja stoję na stanowisku, że Diablo Szpilka w małych rękawicach boks to jest jedna z najlepszych rzeczy, jaką absolutnie można zrobić. Jedziemy dalej, bo mówi się, mówiło się jakiś czas temu o ewentualnym powrocie Roberto Soldicza i z tego co wiem, jest to bardzo prawdopodobne, że Roberto Soldic faktycznie się pojawi na K S W sto. Jest to bardzo, bardzo prawdopodobne, że Roberto jednak po tej swoją drogą, jak myślę o Roberto, to przypominam sobie ciągle te walki z Duplessisem, tą porażkę w tej pierwszej walce, traktowaną troszeczkę wtedy jak wypadek przy pracy. Nikt się wtedy nie spodziewał, jak daleko Dricus będzie, będzie mógł zajść. To, że dojdzie do mistrzostwa U F C, no tego absolutnie nikt nie brał pod uwagę. No ale w rewanżu wygrał Roberto Soldic. Świetna ta kariera oczywiście w K S W, stał się u nas bardzo dużą gwiazdą, no ale skusiły go jeszcze większe pieniądze w One Championship, no niestety jego kariera się wtedy sypła delikatnie. No contest, porażka, no i Roberto Soldic poważnie musi rozważyć wszystkie za i przeciw. Inną drogą poszedł Saladin Parnasse, został tutaj naprawdę iście królewsko przywitany po raz kolejny po tym, jak zdecydował się przedłużyć kontrakt z K S W i kto wie, być może też Roberto Soldic tutaj już ma zupełnie inne nastawienie do pewnych spraw. Także ewentualny występ prawdopodobny mocno Roberto Soldicza na K S W sto ja również uznaję za coś bardzo, bardzo dobrego. No i tu oczywiście pierwsze, co przychodzi na myśl, to to, przypominam, że Roberto był mistrzem w dwóch kategoriach wagowych w K S W, w kategorii średniej i w kategorii półśredniej. Kategoria półśrednia, wiadomo, no już mamy raczej wyznaczony pojedynek. Natomiast do królem kategorii średniej i to takim bezapelacyjnym jest oczywiście cały czas Paweł Pawlak. No i wszyscy tutaj mówią, że jeżeli Roberto Soldic miałby wrócić, to na walkę z Mamedem. Mamed lubi się rewanżować, Mamed zawsze chce się rewanżować, więc ta porażka z Roberto Soldicem na pewno gdzieś tkwi w głowie. No i po tych ostatnich zwycięstwach Mamed na pewno chciałby tutaj skonfrontować się z Roberto Soldiciem. Też nie wiem, jak wygląda kwestia tego urazu, której, którego doznał z Tomkiem Adamkiem. No z tego, co słyszałem jakiś czas temu, to raczej wszystko zmierzało do tego, że tutaj Mamed będzie w pełni zdrowy na, na setkę. Więc Mamed Chalidow, Roberto Soldic, dwa petarda zestawienie. Natomiast czy realnie, czy realnie tutaj Mamed jest w stanie ten drugi pojedynek wygrać? Powiedziałbym, że nie, ale to jest jednak Mamed Chalidow, on zawsze ma szansę, on zawsze potrafi tutaj pokonać tak naprawdę każdego, znaleźć sposób, natomiast nie zmienia to faktu, że faworytem ponownie byłby Roberto. O tej walce się mówiło, o tej walce się mówi, natomiast czy jednak K S W nie zrobi niespodzianki i nie okaże się, że po, po krótszej przerwie właśnie to Paweł Pawlak stanie w szramki z Roberto Soldiciem? To też byłoby bardzo ciekawe starcie. Wiem, że Paweł, Paweł Pawlak jeszcze niedawno był bardzo rozważany, czy na tej setce wystąpić i jest to prawdopodobne. No także zobaczymy, jakie będzie oficjalne. To, że będzie Roberto, może nie uznałbym za pewnik, ale, ale jest bardzo, bardzo mocno prawdopodobne. Czy to będzie rewanż właśnie z Mamedem, czy to będzie walka z Pawlakiem, zobaczymy. I jedna, i druga walka prezentuje się fantastycznie. Natomiast ta, która na pewno zrobi większe zamieszanie, większy szum, e, większe oglądalności, no to jest walka Mameda z Soldiciem, więc jeżeli w tą stronę pójdą, no to okej. Natomiast e, szanse, kto miałby większe, no to myślę, chętnie bym zobaczył właśnie jak Pawlak, który w, ta, w tak dominujący sposób potrafi wygrywać wszystkie rundy z rywalami, właśnie zaprezentowałby się na tle Roberto. To byłoby bardzo, bardzo ciekawe. Czekamy tutaj oczywiście na oficjalne ogłoszenia. Kolejna rzecz, o której porozmawiamy, to, to pewnik, bo występ Arka Wrzoska myślę, że można traktować jako pewnik. Arek pojawi się na K S W sto. Tutaj nie mam informacji na temat rywala, z którym ewentualnie zmierzy się Arek Wrzosek, natomiast no bez wątpienia jego kariera dotychczasowa w K S W piorunująca, też to ile kibiców potrafi przyciągnąć na trybuny, no wiadomo było, że <coughs> przepraszam, tutaj występ Wrzoska jest niemal pewny i wiem, że już taki kontrakt dawno jest, także na pewno Arka Wrzoska zobaczymy z jakim rywalem. Nawet tutaj nie będę zgadywał, bo tutaj ta pula zawodników wiem, że była ogromna, więc nie ma tutaj nawet co bawić się w jakiekolwiek zgadywanki. Tym, co wiem, że było rozważane przez Federację K S W, Piotrek Kuberski raczej na pewno pojawi się na K S W sto, natomiast z jego rywalem były tam różne problemy, różne nieścisłości, nie wiadomo. Mówiło się w kuluarach o Tomku Romanowskim i powiem szczerze, Kuberski, Romanowski to, to ja bym bardzo chętnie taki pojedynek zobaczył i mam nadzieję, że ta Ta walka jest planowana na K S W sto. No i na koniec jeszcze temat Mariusza Pudzianowskiego. No tutaj temat jest długi i zagmatwany, bo bez wątpienia no Mariusz musi się pojawić na K S W sto. Mariusz przyciąga, więc no chyba, że właściciele K S W jednak zrobią jakąś niespodziankę, no ale bez Pudziana setka, no to jest po prostu niemożliwe. Pytanie, czy gdzieś w tym wszystkim jeszcze Michał Materla się nie pojawi, no bo gdzieś jednak nawet ci zawodnicy, którzy już może nie prezentują swojego prime'u, a, a w zasadzie możemy tak powiedzieć chyba o wszystkich tych największych gwiazdach K S W, no to i tak no muszą się pojawić, bo to jest po prostu setka. <coughs> Ciężko mi sobie wyobrazić, żeby nie było Mariusza, który tak naprawdę to nawet zawodnicy przyznają, że ten skok także finansowy dla nich, ten skok jakościowy, to wszystko, co związane z tym wybuchem popularności K S W, to jednak jest Mariusz Pudzianowski, jego wstąpienie w szeregi federacji, więc na setce musiałby się pojawić. Jeszcze niedawno mówiło się o Eddie Hallu, który bardzo chciał zawalczyć z Mariuszem Pudzianowskim. Wiem, że były, był kontakt, był kontakt jednego z włodarzy K S W z poważnymi pytaniami, jak to miałoby wszystko wyglądać, natomiast co było dalej, <clears throat> nie wiem. Być może Eddie Hall postawił takie warunki finansowe, na które K S W nie może sobie pozwolić i być może sprawa się od razu rozmyła, a być może Eddiego zobaczymy. Natomiast powiem tak, było to bardziej prawdopodobne wcześniej, jeżeli już jakieś mocne głosy się tutaj <clears throat> nie przebijają do teraz, to, to wydaje mi się, że może być z tym jednak duży, duży problem. Dosłownie od kilku, kilkunastu dni też w mediach pojawia się informacja, że wczorajszy zwycięzca na Gromdzie Łukasz Parobiec mógłby ewentualnie zmierzyć się z Mariuszem Pudzianowskim. Łukasz taką chęć wyrażał. To nie byłaby zła walka, ale czy Łukasz Parobiec to jest zawodnik, który powinien na K S W setce zawalczyć z Mariuszem Pudzianowskim? Wydawałoby mi się, że to dosyć jednak kontrowersyjna decyzja. Myślę, że powinien być bardziej rozpoznawalny jednak przeciwnik dla Mariusza Pudzianowskiego. Z tego co wiem, to <clears throat> jest to taka opcja, może nie rezerwowa, ale taka opcja na pewno nie pierwszo, na pewno nie pierwszorzędna, na pewno inne kandydatury były tutaj rozważane dla Mariusza Pudzianowskiego. Oczywiście całkiem niedawno też powrót do walk ogłosił Marcin Różalski. Marcina stosunek do występów na galach freakowych znamy i nie sądzę, żeby ten stosunek się zmienił mimo dużych proponowanych pieniędzy. To, to szacun akurat za to, że Marcin tutaj dotrzymuje takiego słowa. Natomiast Marcin wspominał wielokrotnie, że w M M A raczej już nigdy nie będzie walczył, tylko ewentualnie walka w K jeden, więc raczej taki rewanż by odpadał. Natomiast od początku uważałem, że albo Eddie Hall, albo rewanż z Marcinem Różalskim, no to jest to, co zrobiłoby tutaj największe zainteresowanie. Natomiast w tym momencie oba te starcia wydają się troszeczkę mało realne, mimo że wydawało się, że to faktycznie są te priorytety K S W jeszcze jakiś czas temu. Wydaje mi się, że jeżeli tutaj zostanie wybrana walka z Łukaszem Parobcem, to będzie ta opcja zdecydowanie najsłabsza, jeżeli chodzi o marketing. Natomiast być może przygotowany jest ktoś jeszcze. Ja nie wiem, kto mógłby się tutaj kryć za statusem rywala Mariusza Pudzianowskiego. Musimy tutaj czekać jeszcze na oficjalne ogłoszenia. No i to by było na tyle. O jakichś takich bardzo słabych przeciekach nie będę mówił, a też nie są to walki, które na pewno będą w tej czołowej trójce, czwórce, a tutaj chciałem się właśnie skupić na takich zestawieniach. Mam nadzieję, że K S W przygotuje dla nas dużo niespodzianek i przede wszystkim, że setka to będzie taka gala, gdzie będzie się chciało to wszystko oglądać od pierwszej do ostatniej gali. Przepraszam Was oczywiście za moją małą niedyspozycję głosową, no ale jak to zwykle bywa, kiedy z okresu letniego przechodzimy na <clears throat> okres zimowy, to zawsze jakaś delikatna infekcja musi mnie tutaj złapać. To tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że trochę rzeczy Wam przybliżyłem, trochę nakreśliłem, kilka pewników również było. No i czekamy, czekamy na oficjalne ogłoszenia, bo przyznam, nie mogę się doczekać, bo ta gala po prostu to musi być petarda. Trzymajcie się, heja.